We Fleszu Czaplinka. Czaplinecki Tydzień Organowy. Dni Czaplinka. Festyny. Dni Henrykowskie. Festiwal Sielawa. Czaplinecki Tydzień Organowy to ciekawa i nieoczywista propozycja dla zwolenników wyjątkowych muzycznych przeżyć.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że już drugi rok możemy koncertować w tym przepięknym kościele Świętej Trójcy w Czaplinku na wyjątkowym instrumencie Wilhelma Sauera, który pochodzi z 1885 roku. Ma wyjątkowe walory brzmieniowe przede wszystkim. Cechuje się bogatą paletą głosów fletowych oraz bogatą paletą głosów smyczkowych. Dlatego wszelkiego rodzaju literatura romantyczna, jaką proponujemy podczas naszych koncertów, brzmi tutaj naprawdę znakomicie, a po drugie no, łączy się tutaj z walorami architektonicznymi tego miejsca. No także myślę, że w okolicy tutaj, w tej pięknej okolicy Czaplinka brakuje takich imprez muzyki organowej i muzyki kameralnej. Dlatego myślę, że tutaj festiwal uzupełnia tę lukę.
Jakie wrażenia towarzyszyły muzykom podczas koncertów?
Wyjątkowy instrument. Jest co prawda mały, kameralny, więc to jakby jest też pewnego rodzaju wyzwanie, tak? Zagrać i literaturę, dobrać odpowiedni repertuar. Natomiast tutaj ze względu na wspaniałe przyjaźnie, które udało nawiązać nam się w tym mieście, cieszymy się, że możemy tutaj dla Państwa grać.
I co ważne, zagrało! Dni Czaplinka to wydarzenie, do uczestnictwa w którym zachęcać nie trzeba.
Bardzo się cieszymy, ponieważ mimo tego, że pogoda nas nie rozpieszcza, widzimy, że coraz więcej tłumnie ludzie przychodzą, więc te dni Czaplinka na pewno odniosą sukces. Mam nadzieję, że różnorodność od imprez typowo sportowych i rekreacyjnych po koncerty, które mamy w tle, usatysfakcjonują każdego.
Dni Czaplinka to nie tylko zabawa, ale także ważne poruszanie aspektów ekologicznych.
Od wielu lat realizujemy spotkania ekologiczne płetwonurków, również tutaj w Czaplinku. W ramach tej akcji będziemy czyścić strefę przybrzeżną jeziora. Fizycznie płetwonurkowie wchodzą do wody z workami i wybierają śmieci, które tam znajdą. Oraz organizujemy konkurs ekologiczny dla osób, które się zgłoszą z zakresu ekologii tutaj wokół Czaplinka, Jeziora Drawskiego związane są z tym pytania.
To święto naszej gminy to idealna okazja do celebrowania ważnych jubileuszy.
Są to zawody wędkarskie o Puchar Ziemi Czaplineckiej. One są przyczynkiem do Zorganizowanych w dniu dzisiejszym obchodów 70-lecia naszego koła. Nasze koło zostało założone w 1952 roku i od tamtego czasu nieprzerwanie trwa, wpisując się na stałe w krajobraz Czaplinka. I z okazji właśnie 70. urodzin naszego koła będą przyznane wspaniałe odznaczenia dla nestorów wędkarstwa. Są to wędkarze, którzy też nieprzerwanie w naszym kole są od co najmniej 40 lat.
A co o imprezie mówili główni zainteresowani, czyli publiczność?
Pogoda jest niezbyt ciekawa, ale impreza jest niesamowita.
Dni Czaplinka to przykład, że nawet w dzisiejszych czasach można znaleźć dobry program. Pierwszy miesiąc wakacji to także liczne festyny w miejscowościach naszej gminy.
Dzisiaj chcieliśmy zrzeszyć mieszkańców i gości na naszym festynie, który w Kleczewie jest tradycją od wielu lat. Toczy się to co roku, gdzieś tam zaczynamy wakacje festynem, na którym mogą się spotkać rodziny, znajomi, wspólnie coś przekąsić z gastronomii, którą przygotowują nasze kobiety, pobawić się, porozmawiać, a ludzie mogą pokazać, co mogą wnieść od siebie. Część osób pomaga fizycznie coś robić, część osób upiecze ciasta, część osób zrobi jakąś gastronomię, pierożki. I to jest fajne, bo każdy ze wsi ma okazję gdzieś razem poprzebywać i coś wspólnie zrobić.
Właśnie integracja jest hasłem przewodnim naszych festynów.
Najważniejsze jest to, że jak pan widzi, jest tyle ludzi, integrujemy się razem z ludźmi, jesteśmy wszyscy razem.
Żelisławie także zaprosiło w swoje progi.
Druga edycja Smaków Wiejskich została teraz zorganizowana po to, żeby po prostu przytrzymać to wszystko, tą tradycję tutaj w Żelisławiu. No bo jak widać, frekwencja jest coraz lepsza, a jednak turyści, którzy przyjeżdżają do naszej gminy, też potrzebują się gdzieś zabawić, zobaczyć jak my tutaj działamy w Żelisławiu.
Jaka jest siła tego wydarzenia?
Atmosfera, że ludzie są, no że chcą się bawić ludzie, nie? No bo to jest najważniejsze, nie? Przyjeżdżają ludzie tutaj zobaczyć, co tu jest w ogóle, nie? No są po prostu w szoku, są no, tak zaskoczeni mile, że takie coś mogło powstać. Trzeba korzystać z życia, póki jeszcze można, póki jest zdrowie.
Na nasze festyny warto się gotować. Miłośnicy kultury, sztuki i historii już po raz 19 zawitali do Siemczyna na Dni Henrykowskie.
Budowanie tożsamości tych terenów. My przede wszystkim nie idziemy na łatwiznę, dlatego jest Aleja Rzemieślników i Artystów, dlatego odtwórstwo historyczne, dlatego smaki Siemczyna, ale w tradycyjnej postaci, tak jak ją często pamiętają nasi dziadowie i jakiś konglomerat już tych smaków. Dlatego właśnie zawsze na finał dnia sprowadzamy takie niepowszechne zespoły artystyczne, które mają nam pokazać tą wyższą kulturę, a nie tylko taką tą powszechną.
Nie tylko program artystyczny wydarzenia, ale także samo miejsce wzbudziło wiele entuzjazmu.
Pięknie odrestaurowane tutaj wszystko jest, naprawdę jest super.
Dużo, dużo wkładu zostało tu ludzkiego włożonego.
Grono zwolenników Dni Hendrykowskich z roku na rok jest coraz większe.
Przyjeżdżamy zawsze z nowymi znajomymi, żeby tutaj jakby to grono <laughs> sympatyków powiększać. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Pogoda dopisuje, wspaniali ludzie, pięknie.
Dni Hendrykowskie jest w czym przebierać. Festiwal Sielawa to wydarzenie, które na stałe zagościło w kalendarzu czaplineckich imprez.
Ideą jest to, żeby ludzie w taki przyjazny sposób, bliski naturze i bliski ludziom, poznali dawne tradycje, szczególnie pogańskie, dawną muzykę, dawne techniki życia w ogóle, to jak to było i mniej więcej poczuli ten klimat takiej bliskości między sobą, bo kiedyś to połączenie człowiek-natura było bardzo ważne i my chcemy o tym przypomnieć, dlatego robimy to też w tak cudownym miejscu, gdzie mamy wodę, drzewa i przede wszystkim cudownych ludzi.
Co przyciąga uczestników na ten festiwal?
Sprowadza mnie tutaj przede wszystkim słowiańska część tego festiwalu. Ta mitologia słowiańska jest mi bardzo bliska od zawsze i pierwotne siły natury są mi też bliskie od zawsze. Bardzo szanuję, naprawdę szanuję naszą planetę. Ona przechodzi teraz bardzo wiele trudnych zmian klimatycznych i nie tylko, jest też wojna na Ukrainie. I uważam, że jedyne, co możemy zrobić, to żyć w zgodzie z naturą, że ona nas może uleczyć od tego wszelkiego zgiełku, tych szaleństw, tego, co się dzieje teraz.
Niezależnie w jakiej roli widzimy uczestników festiwalu, łączy ich wszystkich wspólny mianownik.
Byłam tutaj w zeszłym roku na koncercie, urzekł mnie i w tym roku postanowiłam, że będę tutaj również jako wystawca. Staramy się, by nasze produkty były zgodne z naszą ideologią, czyli właśnie jak najbliżej natury.
Wśród występów, stoisk czy warsztatów ta bliskość natury była zauważalna.
Tutaj zapoznajemy się z tym, czym jest glina. Dzieciaczki, proszę powiedzieć, czym jest glina?
Kamień.
Pięknie. I próbujemy przybliżyć to, na czym polega zabawa z gliną. Dotyk gliny, co powoduje, że relaksuje, stymuluje komórki nerwowe, do relaksu również i ogólnie do manualności, do rozwoju manualności dzieci, bo niestety musimy stwierdzić, że manualność dzieci spada.
Sielawa to znakomite wydarzenie, naturalnie.